Tym razem zapraszam na przepis, którym, uwaga, pogardzają smakosze. Dzieci z kolei absolutnie uwielbiają. Hamburger, ikona, jedna z ikon tak naprawdę kuchni amerykańskiej. Czy można go zrobić tak dobrze, żeby był wykwintnym daniem? Moim zdaniem tak. Zaczniemy od dodatków do mięsa. Parzony boczek, pokrojony w drobną kostkę, delikatnie tylko przesmażony, żeby nadać mu aromatu, idealnie sprawdzi się w naszych hamburgerach. Taki boczek w plastrach kroimy w poprzek w cienkie paski. O właśnie. Tak pokrojony boczek przesmażymy z cebulą. Cebulę pokroimy tym razem w drobną kosteczkę i razem z boczkiem za moment poddusimy. Dobra. Pokrojona cebula i pokrojony boczek teraz e, przesmażymy delikatnie, zaczynając oczywiście od boczku. Ja wolałbym, żeby on się szybko przyrumienił, dlatego pomogę mu, dodając na patelnię najpierw odrobinę tłuszczu. Nagrzana patelnia, wsypujemy na nią boczek. Delikatnie zesmażony boczek, ale pachnący już teraz. Mogę dodać cebulę i dosłownie maksymalnie dwie minuty tę cebulę blanszuję w ciepłym boczku. Cebula ma być bez koloru, ale ma stracić ten swój ostry, piekący smak. Cebula już ładnie zblanszowana, wyłączę pod nią gaz i szybciutko przełożę do nieco większej miski, żeby przestygła. Musi przestygnąć, żeby dodać ją do mięsa. Przyszedł czas na mięso. Mięso wołowe, zmielone już, które trzeba odpowiednio doprawić. Najczęściej jest to mięso robione albo z łopatki, albo z udźca. Z łopatki bardziej soczyste po usmażeniu, moim zdaniem. I ja je bardziej cenię. Z udźca nieco bardziej suche, ale jest na to sposób. Przesmażona cebula z boczkiem, ta, którą przygotowaliśmy. Idealnie się do tego mięsa nadaje, więc mięso już teraz rozkładam tutaj w misce i dodajemy tutaj ostudzoną cebulę z boczkiem. To nie koniec oczywiście przyprawiania. Moim zdaniem hamburgery muszą być bardzo aromatyczne. Uwielbiam kmin rzymski, ale nie ustępuję mu również w swoim aromacie kminek, zwykły kminek, który utrę i doprawię nim hamburgery. Roztarty kminek pachnie dużo lepiej niż taki w ziarnach. Chciałbym, żeby oddał jak najwięcej aromatu, dlatego już teraz mocno go staram się porozgniatać. Ok. Utarty kminek przesypujemy do mięsa. Dobre hamburgery to również takie, które pachną czosnkiem, dlatego trzy ząbki czosnku drobno siekamy i dodajemy do mięsa.
O, właśnie tak. Przesypujemy czosnek do mięsa. No i nie ma to jak pikantny hamburger. Oczywiście można sobie zrobić pikantny sos, ale mięso, jak wspomniałem wcześniej, to kwintesencja całej potrawy. Chciałbym, żeby to mięso już było elegancko doprawione. Jednym z najlepszych sposobów na to, żeby pozbyć się nasionek, jest właśnie łyżka, czyli przekrojona papryczka na pół i skrobiemy z niej wszystko to, co tak naprawdę jest najostrzejsze, czyli nasiona. Trzeba się ich pozbyć. Sam miąższ, ciągle jeszcze z ostrym sokiem, znacznie delikatniejszym niż nasiona, kroimy w bardzo drobną kosteczkę. Dobra? Ostra papryczka ląduje w mięsie. Jeszcze jeden dodatek, który zawsze stosuję wtedy, gdy chcę, żeby potrawa była naprawdę świeża. Posiekana natka pietruszki, najzwyklejsza na świecie. Tak naprawdę brakuje już tylko dwóch składników. Odrobiny soli i białego mielonego pieprzu. Teraz mięso trzeba dokładnie wyrobić. Ja nie dodaję nigdy jaja do mięsa mielonego na hamburgery, bo wtedy powstają nam kotlety mielone, a nie hamburgery. Dobry hamburger to dobrze wyrobione, wymacerowane, wytablerowane, jak się kiedyś mówiło, mięso, czyli dokładnie wyrobione. Zdecydowanie potrzeba odrobiny oliwy, więc już teraz oliwy z oliwek dodaję do środka i jeszcze raz dokładnie wyrabiam. Okej. Dobra. Formowanie hamburgerów to dosyć żmudna praca, ale też trzeba pamiętać o kilku zasadach. Po pierwsze, mięso musi być ładne, gładkie, kotlety muszą być foremne. Najlepiej posmarować sobie mocno deskę, wylać nieco więcej oleju i również zanurzyć w tym oleju dłonie. Musimy mieć tłuste ręce i dopiero teraz kawałek mięsa jeszcze raz mocno formujemy. Najpierw w kuleczkę, a dopiero później właściwy hamburger. Tak jest. O właśnie. Wszystkie kuleczki powinniśmy tak uformować. Jeszcze odrobina oleju. I teraz na tak śliskiej powierzchni bardzo łatwo jest uformować właściwe hamburgery. Każda kuleczka musi być naprawdę dobrze wymacerowana. I teraz formujemy najpierw krążek o grubości około jednego do półtorej centymetra i delikatnie nożem z każdej strony równamy, zaciągając niemalże jak ciasto tą dobrze wyrobioną masę. Każda krawędź musi być idealna, bo wtedy też będziemy mieli idealne hamburgery.
Teraz jeszcze tylko delikatna krateczka na górze. Ponacinamy tak, żeby ładnie, estetycznie wyglądały i były przygotowane do smażenia. W ten sposób ja wyobrażam sobie idealnego, eleganckiego hamburgera, a przynajmniej jedną z najważniejszych jego części, czyli mięso. Przygotowane, zafoliowane hamburgery mogą spokojnie tutaj leżeć, czekać na pozostałe składniki. Chciałbym go podać z pomidorem, ale żeby to nie był taki surowy pomidor, znacznie lepiej, szczególnie teraz smakuje pomidor zgrillowany. Dlatego też pomidora pokroję w grube plastry o szerokości do jednego centymetra. Do tego również grillowana cebula, tym razem plastry znacznie cieńsze, pół centymetra w zupełności wystarczą. Starajmy się je kroić delikatnie, żeby się nie rozpadały. Łatwiej nam będzie zgrillować. Dobra. Każde warzywa przed zgrillowaniem trzeba doprawić. Odrobina oliwy. Hyc. Sól, pieprz. Jeżeli macie pod ręką jakieś zioło, możecie dodać, ale moim zdaniem czosnek pokrojony drobniutko w zupełności wystarczy. Obtoczone tylko w marynacie możemy układać już na patelni grillowej, ale zanim zaczniemy grillować, przesmarujmy patelnię delikatnie namoczonym papierowym ręcznikiem z odrobiną oleju. I układamy warzywa. Dobrze zgrillowany pomidor to jeszcze chrupiący w środku, więc mocna temperatura, zobaczcie, piękne ślady na cebuli również, przypieczone, tak naprawdę przypieczone warzywa. Takie powinniśmy mieć właśnie do hamburgerów. Przewracam na drugą stronę i z drugiej strony również delikatnie przysmażam. Przełożę je na blachę z pergaminem, żeby w ostatnim momencie podgrzać w piekarniku. Patelnia potrzebna mi jest do smażenia hamburgerów. Pokażę wam, jak zrobić bardzo prosty, ale również aromatyczny sos z liści selera naciowego. Jeżeli nie macie selera naciowego, możecie spokojnie użyć selera korzeniowego. Zrobimy majonezowy sos. Liście selera, które chciałbym użyć do sosu, muszę zmiażdżyć. Muszę z nich wydobyć jak najwięcej aromatu. Dlatego też już teraz posiekam je nieco drobniej. Za mało aromatu. Moździerz. Przesypujemy liście do moździerza. Troszeczkę soli, żeby łatwiej nam było rozcierać. Do tego wszystkiego oliwa z oliwek. Niewielka ilość. I jeden rozgnieciony ząbek czosnku. To wszystko teraz musimy dokładnie utrzeć.
Mnóstwo soku, mnóstwo aromatu, który przeszedł do moździerza. Teraz już możemy to wszystko wyłożyć i dodać kolejne składniki, ale najpierw utarty seler. Do selera dodajemy dwa żółtka jaja. Do tego wszystkiego dodajemy sok z cytryny. Zamiast octu, sos ma być delikatny. Mała łyżeczka musztardy. Musztarda Dijon, bardzo aromatyczna, ale gładka również w swojej strukturze. I teraz to wszystko dokładnie mieszamy. I po wymieszaniu wszystkich składników możemy spokojnie dolewać już teraz olej bądź oliwa, w zależności od tego, jak bardzo aromatyczny chcecie mieć sos. Ja chcę mieć aromatyczny, dlatego oliwa z oliwek. Sos zaczyna gęstnieć. To nie jest dressing, to jest sos bardzo esencjonalny, zawiesisty. Zobaczcie, taką powinien mieć konsystencję. Do niego już teraz dodaję ostatnie składniki. Pokrojony w drobną kostkę ogórek, korniszon. Lekko kwaskowy. I oczywiście coś ostrego i dla koloru ostra papryczka. Również drobną kostkę pokrojona. To wszystko już teraz delikatnie mieszamy. Sos gotowy. Pozostaje nam jeszcze tylko przygotowanie bułek. Oczywiście to sprawa banalnie prosta. Wszystkie te bułki, które tutaj mamy, musimy tylko podpiec w piekarniku. Dobra oliwa polana na bułki i wtedy dopiero wkładamy do piekarnika. Wszystkie bułki przekroję na pół. Przekrojone bułki rozkładam na blaszce wyłożonej pergaminem i w najprostszy z możliwych sposobów polewam oliwą. Tak przygotowane bułki wkładam do pieca i od razu wrzucam hamburgera na patelnię. Muszą się zapiekać kilka minut, maksymalnie dwie, w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Patelnia musi być mocno nagrzana, tak jak ta. Ta sama zasada jak przy warzywach, czyli smarujemy lekko nasączonym ręcznikiem papierowym, nasączonym w oleju, przed ułożeniem hamburgerów. I smażymy krótko, maksymalnie również dwie minuty z każdej strony, nawet tak grube e, kotlety. Chciałbym, żeby były w środku naprawdę soczyste. Nie chcę ich wysmażyć. Hamburgery już są gotowe, więc mogę wyjąć bułki, które też się zapiekły. O właśnie. I na początek jedna bułeczka. Hamburgery muszą być składane tu i teraz. Obowiązkowo na bułkę już teraz sos, który przygotowaliśmy. Niech nim ocieka.
Na to wszystko oczywiście pięknie wysmażony, jeszcze mięciutki w środku kotlecik. I zobaczcie, mięso wcale nie jest mniejsze od bułki, to bardzo ważne. Historia hamburgera jest taka, że nie wywodzi on się, jak wszyscy myślą, z Ameryki, ale z Niemiec, gdzie podawano w piętnastym wieku po raz pierwszy siekane mięso w postaci kotleta. Nazywane to było stekiem hamburskim, szczególnie w miastach portowych. Później dopiero imigranci zawieźli taki oto specyfik do Stanów, gdzie na przełomie końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku kawałek mięsa włożono w bułkę. I tak powstał pierwszy hamburger. Ale ciągle najważniejsze w nim jest mięso i tego mięsa powinno być najwięcej w całej potrawie. Znowu sos. Zgrillowany pomidorek. Kilka krążków przypieczonej cebuli. No i teraz trzeba zrobić rzecz, której, mm, o której należy pamiętać również. Nie chcę zakrywać całego hamburgera. Chcę pokazać, że on jest rzeczywiście bardzo ładny, dlatego też pół bułeczki na górę, a drugą połowę możemy położyć z boku. Jeżeli chcecie udekorować talerz, bo być może jest to potrawa, a mówiłem, że hamburgera podajemy w eleganckim stylu, to też troszkę sosu dookoła. To naprawdę prosta i szybka potrawa. Możecie zrobić ją na grilla, bądź też na wystawną kolację.